Zaczynamy nasze kolejne spotkanie z księgą Daat we Twuna i jest to spotkanie 77. Zaczynamy kolejny podrozdział. Podrozdział bardzo taki sympatyczny wreszcie, po tych podrozdziałach, które mówiły nam o świecie Nekudot, świecie, w którym nastąpiło rozbicie, o takim najbardziej ciemnym, strasznym, można powiedzieć, wiejącym grozą świecie, jaki kiedykolwiek pojawił się w ogóle w stworzonej rzeczywistości. I tam odbyły się pewne procesy, które niestety były konieczne, ale one były bardzo, bardzo nieprzyjemne. I tutaj księga Daat we Twuna nam o tych procesach tutaj opowiadała. Być może jeszcze, myślę, że na pewno będą jeszcze wspominane te rzeczy wielokrotnie. Ale przechodzimy do kolejnego podrozdziału, który zatytułowany jest Tikun, czyli naprawa rozbitego. Mówi on tak. Przed światłem Ein Sof, błogosławiony on, wszystko anuluje się. To światło jest po prostu przepotężne. Przed nim anuluje się absolutnie wszystko. Jakby znika. Dlatego, żeby powstała możliwość istnienia stworzenia, niezbędnym było oddalenie od źródła i stworzenie masachów zmniejszających świecenie światła. On nam tutaj powiedział jedną z najbardziej elementarnych prawd, która dotyczy stworzenia świata. Przed stworzeniem świata był tylko Stwórca i jego światło. To światło zalewało wszystko. Cokolwiek w tym świetle by się nie działo, my nie wiemy tego, co tam się w nim dzieje, ale nawet jeżeli coś tam się dzieje w tym świetle, to po prostu to wszystko się anuluje w jednym ogólnym, wielkim świeceniu. To tak jakby ktoś zaświecił nam teraz lampami, którymi nas otoczył ze wszystkich stron, potężnymi lampami o ogromnej mocy światła i zaświecił na nas ze wszystkich stron. My otwieramy oczy i co widzimy? Nic.
Widzimy po prostu zalewające nas, oślepiające światło. Nawet nie możemy na nie patrzeć. Nie ma nic, tylko światło, nic więcej. Wokół nas może być pomieszczenie, mogą być ściany, meble, obrazy. My tego nie zobaczymy, bo wszystko jest zalane potężnym światłem. Nic nie jesteśmy w stanie wyróżnić z tego światła. Tak było w Ein Sof. I żeby zobaczyć coś, cokolwiek, żebyśmy my mogli zaistnieć w ogóle, żeby powstało cokolwiek oprócz tego światła, to światło musiało zostać zmniejszone. Tak jak w tym moim przykładzie, który dosłownie wymyśliłem w tej chwili, gdybyśmy chcieli zobaczyć te meble i obrazy w tym pokoju, musielibyśmy przygasić te lampy do tego momentu, w którym my możemy już otworzyć oczy i zobaczyć zarysy przedmiotów, przynajmniej. Tak też na początku się odbyło, tylko zarysy. Później ono przygasło jeszcze bardziej, wyłoniły się coraz bardziej już wyraźne i widoczne szczegóły światów. W ten sposób powstawały światy po kolei, poprzez kolejne masachy. Powstawały kolejne poziomy rzeczywistości. To było konieczne. Inaczej świat by nie powstał. Stworzenia by nie powstały. I teraz mówi dalej Ben Isz Chaj. Dlatego przed stworzeniem wszechświata światło Ein Sof Baruch Hu utworzyło halal. Halal to jest pustka, przestrzeń, pusta przestrzeń, opróżniona przestrzeń. Mamy piękny opis tego w Ec Chaim już niemalże na samym początku. Tam jest tak pięknie opisany taki znany fragment. On jest, zdaje się, tam u nas na którejś lekcji, bo to nie jest sam początek Ec Chaim, tylko to jest tam troszeczkę dalej. I tam jest właśnie taki opis, bardzo krótki, ale bardzo taki dosadny, obrazujący to wszystko opis. Wiedz, że przed tym, zanim były stworzone i tak dalej, i tak dalej, było światło i tak napełniające całą realność. No i tam później Ari opisuje właśnie, że to światło zostało skrócone i powstała opróżniona przestrzeń. Halal. Halal panuj, dosłownie tam jest. To jest opróżniona przestrzeń, z której światło wyszło. Mówimy tutaj oczywiście o Cimcumie, pierwszym Cimcumie.
I mówi on dalej, a następnie w tym halalu, też on tutaj przyrównuje to, co się też rzadko zdarza w typowych naszych źródłach, przyrównuje to do łona, jak u matki jest łono. Następnie w tym halalu zaczął się proces tworzenia. I też można to przyrównać do procesu rodzenia. Żeby stwarzać w tej przestrzeni opróżnionej stworzenie, koroną którego jest w pełni uformowany i moralnie ugruntowany wszechświatowy człowiek. Ein Sof, błogosławiony on, ubiera się w różne lewushin shel lewushin, czyli ubrania za ubraniami, albo też inaczej mówiąc, ubrania, które są w ubraniach albo na ubraniach, bo wiemy, że to ubieranie, ono następuje w dwie strony. Od wewnątrz na zewnątrz i od zewnątrz do wewnątrz. To są kolejne poziomy, które ubierają się jeden na drugi. I w ten sposób światło Ein Sof, ono ubiera się w te wszystkie poziomy, tak że ono się zakrywa. Tak jak człowiek ubiera ubranie i zakrywa swoją prawdziwą rzeczywistość, jaka w nim jest, czyli skórę, swoje ciało zakrywa ubraniem. Następnie na to ubranie zakrywa jeszcze następne, potem jeszcze następne. I to ubranie ukrywa rzeczywistą istotę. I tak samo Ein Sof ubiera się w różne ubrania. I, mówi on dalej, Galgalim shel Galgalim, czyli kręgi za kręgami. Uczymy się tego na początku Talmudu 10 sfirot, więc ja myślę, że każdy, kto zaczął uczyć się i też w Ec Chaim, to z pewnością już ma ten obraz w jakiś tam sposób wybudowany. I następnie na początku w głowę, uszy i oczy Adama Kadmona i tak dalej. On mówi tutaj językiem dotyczącym ludzkich organów. Wiemy, że głowa to jest ogólnie można powiedzieć Galgalta i Ab, dwa pierwsze parcufy Adama Kadmona, uszy to Bina Adama Kadmona, oczy to też jest Chochma tutaj Adama Kadmona i tak dalej. Po prostu kolejne parcufim, których budowy uczymy się po kolei na naszych lekcjach. Galgalta, Ab, Sak, Ma i Bon, tam w Sagu powstają następne poziomy, część Saga opuszcza się pod tabur, tam powstaje właśnie świat Nekudot, o którym mówimy.
I mówię dalej, dzięki mnóstwu masachów, ekranów, zasłon, stających się coraz bardziej grubymi, takimi coraz bardziej też można powiedzieć cielesnymi. Słowo gruby, które my używamy w kabale, należy bardziej rozumieć jako gęsty. Tak więc dzięki mnóstwu tych ekranów stających się coraz bardziej gęstymi i coraz mniej przenikalnymi, w mierze oddalenia od Ein Sof, niższe istoty w rezultacie mogą przyjmować światło życiowości nie ginąc. Nie ginąc, po prostu to światło nie anuluje ich. Ono się osłabia, jest coraz słabsze i dzięki temu powstają kolejne poziomy, w których już jakieś tam istoty mogą odróżniać jakąś istniejącą rzeczywistość z odróżniającymi się elementami tej rzeczywistości. Światło Ein Sof już wszystkiego nie zalewa. Wiemy, że to nastąpiło w taki sposób, że na początku w świetle Ein Sof była Malchut Ein Sof, czyli Olam Ein Sof, świat nieskończoności, jak nam opisują oczywiście mędrcy. Ona również była zalana światłem. Ona jest zalana światłem cały czas. To jest świat, który jest przed nami zakryty tymi właśnie zasłonami coraz bardziej gęstymi. I my tak mówimy, że dla nas to ona jakby była. My jej teraz nie widzimy, tej rzeczywistości, ale ona sobie tam jest. Ona nigdzie nie zniknęła, ona jest. Tylko my jesteśmy od niej odgrodzeni. Bo ta rzeczywistość by nas po prostu zabiła, takich jakimi my teraz jesteśmy. Nawet gdybyśmy wznieśli się w tym momencie do poziomu największych cadików, jacy po tej ziemi chodzili, to ta rzeczywistość też by nas zabiła. Tam jest rzeczywistość, która anuluje w sobie wszystko, co tylko istnieje. To jest rzeczywistość świętości samego Boga. I wtedy tam taki świat istniał, jak my to mówimy. Następnie w tym świecie ta Malchut, ona odczuła siebie jako różną od tego światła. Bo tam nastąpiły pewne procesy, które my możemy określić jako 10 kolejnych sfirot, które doprowadziły do powstania Malchut nieskończoności. I ta Malchut została napełniona światłem i odczuła siebie jako różną od światła.
Odczuła coś w rodzaju wstydu, że ja otrzymuję światło, a ja sobie na to nie zarobiłam, mówi ta Malchut. Po prostu jestem i nagle patrzę i jestem napełniona. I powiedziała wtedy, ja nie chcę w ten sposób, ja chcę być taka jak ty. I ona wyrzuciła z siebie to światło i co? Ustanowiła masach. A ten masach to nic innego jak właśnie taka przegroda, która nie wpuszcza tego światła z powrotem. I po tym ona zaczęła wpuszczać do siebie światło, ale już coraz mniejszych od tego Ein Sof poziomach. Każdy kolejny poziom był mniejszy. Ten pierwszy poziom, jak my wiemy, on dotyka Ein Sof. Nie zlewa się z nim, ale dotyka. Jest ten masach, który zatrzymuje światło Ein Sof, żeby weszło całkowicie. Wchodzi tylko część. I potem każdy kolejny zmniejsza ilość tego światła. I w ten sposób niższe istoty, które istnieją w światach, w rezultacie mogą przyjmować światło życiowości, to jest tutaj światło Chaja w podtekście, nie ginąc. Kiedy światło przechodzi poprzez głowę, pory skóry i bardzo cieniutkie otworki włosów głowy i brody Adama Kadmona, też uczymy się o tym, co to takiego jest. Głowa, potem broda, dikna. Kiedy to światło przechodzi, wtedy ono bardzo mocno się zmniejsza. Ono się zmniejsza już tutaj naprawdę bardzo, bardzo mocno. Dlatego powstaje możliwość dla stworzenia niższych istot i przyjmowania przez nich dostatku schodzącego z Ein Sof, błogosławiony On. Czyli dopiero po przejściu tych wszystkich zasłon, tych włosów, przez które to światło przechodzi bardzo, bardzo takimi maleńkimi kropelkami, mazaloty, jak to się mówi w kabale. I dopiero poprzez te poziomy światło może dojść do istot, które je otrzymują, takie bardzo zmniejszone. Tak to musi być po prostu. Nasz świat też jest tak zbudowany.
We wszystkim możemy to zauważyć. Tak samo jest na przykład stosunek pomiędzy nami a naszymi dziećmi. One się rodzą jako maleńkie jeszcze takie zupełnie bezradne dzieciątka, które tylko płaczą i jedzą. Wszystko, co my mamy, jest przed nimi zakryte. My możemy mieć pałace, jakieś domy, majątki, lasy. Możemy mieć mnóstwo wszystkiego. Ale pierwsze, co mu dajemy, to mama daje mu mleko. Nic więcej. Ono niczego więcej nie weźmie, ono nie ma naczyń na wszystko. Dopiero potem dajemy mu troszkę więcej, jeszcze więcej, potem normalne jedzenie. Potem dajemy mu książki, żeby się uczył. Potem dajemy mu zabawki, potem różne inne rzeczy, aż w końcu dorasta do takiego poziomu, że tato mówi, przekazuję ci cały mój majątek. Tak jest także w tych właśnie duchowych korzeniach. Stworzenie rodzi się jako taki maleńki zarodek na początku, a potem zaczyna rosnąć i w miarę jak rośnie, otrzymuje coraz większe światło. Ten proces oczywiście w światach duchowych jest o wiele bardziej skomplikowany, jak ja tutaj mówiłem, ale i w naszym świecie też można znaleźć odpowiedniki, na przykład rozbicia naczyń. Czasami tak się zdarza, że tato daje synowi trochę za dużo, na przykład daje mu trochę za szybki samochód jak do jego wieku, no i okazuje się, że on ten samochód rozbija. No i potem tato mówi, no nie kolego, ja już ci więcej nie dam teraz. Jak dorośniesz, zmądrzejesz, dopiero dostaniesz. I tak samo też i było w naszym świecie. Też było właśnie takie rozbicie, które nastąpiło u Adama i dopiero teraz musimy to wszystko naprawiać, żeby otrzymać te światła, które były dla niego przeznaczone. Wszystko to gdzieś możemy znaleźć w takich różnych odbiciach w materialnym świecie. Wszystko, co jest w światach duchowych, znajduje swoje odbicie w materialnych. I my tutaj uczymy się kabały, nazywamy siebie górnolotnie kabalistami, to my powinniśmy umieć widzieć, łączyć powinniśmy te dwa światy. Gałęzie tutaj z korzeniami tam. Tutaj teraz zaczyna się dość długi rozdział. Nie wiem, czy mądrym byłoby zaczynać ten drugi rozdział, ten długi rozdział, podrozdział. Jego tytuł to Ósmy Król Hadar. Siedmiu królów zostaje rozbitych, przychodzi ósmy. To jest poziom Hawajade Ma, który następnie naprawia rozbitych siedem sfirot. To jest świat Acilut. Tak można w ogólności powiedzieć. I Ja myślę, że chyba nie będę zaczynał, no bo po prostu ja nie lubię tak rozrywać rozdziałów. Niektórzy tak robią, Rav Portner też tak lubią robić, że na lekcji tam powiedzmy Zoharu kończył się jeden rozdział, a on w połowie lekcji zaczynał drugi. I no ja po prostu nie lubię czegoś takiego, bo nie można się wtedy skoncentrować na jakiejś jednej pełnej całości za bardzo i wyciągnąć z niej to, co jest w niej zawarte. Tutaj ja przeczytałem naprawdę bardzo króciutki rozdziałik i dodając od siebie jakieś swoje refleksje, odczucia, to, co mi się tam nasunęło z tego, czego się uczyliśmy. Ja myślę, że tutaj na pewno nie dałem jakiegoś pełnego obrazu, ale skłoniłem do rozmyślań, do szukania, do przypomnienia sobie. Już teraz każdy może w tej chwili znaleźć pierwsze lekcje z Ec Chaim albo z TES i tam sobie przypomnieć te regułki nawet, które tam były. Przypomnieć sobie te opisy i wgłębić się w to, co tutaj w tym krótkim rozdziale było powiedziane.